Gui.
Cześć, witajcie z tej strony Gui. Dzisiaj trochę taki nietypowy odcinek, bo gram na EvilCrafcie. I sorry, że nie od początku, ale nie chciało mi się robić nowego świata. Szczególnie, że znalazłem wioskę. Oczywiście od początku będziemy grać na poziomie łatwym. Jak widzicie, mam tutaj trochę już rzeczy. Jak widać. A więc dzisiaj pokażę wam mój domek. Praktycznie to jest domek kowala. Dlatego powiększyłem sobie o jedno piętro. A, i sorry za to, że dzisiaj mam nie taką dobrą myszkę. Czasem może mi się zacinać. A to wina przez to, że ten... że niestety wyładowała mi się bateria w myszce bezprzewodowej. A lód nie, nie, lodu nie szczytowałem. Dały mi ten, jak to się nazywają, takie potworki. Ym, tak samo jak i diamentów. Niestety tutaj jeszcze nie ma, tu many items lub jest, ale wiecie, to jest dom kowala, więc może być wszystko. Coś wam pokażę z hełmem właśnie o tym. Z hełmem z jaką, z tych z kości. Oczywiście nie mam zainstalowanego trzy D item, bo to samo jest. Ale jak go założę, to wyglądam jak Batman. Jestem Batman. I taki mały ból. Jak kliknę shift, cała zbroja mi idzie do tyłu, a ja jestem z przodu. I zobaczcie, mam oko pod tym. Bzium. Bzium. Więc taki mały buks z, z tym hełmem. Ale ja jednak wolę stare skórzane. Więc tak. W dzisiejszym odcinku... A, i coś tak... I coś jeszcze. Nie da się zrobić normalnych torczy, bo się robią unity. Jeśli ktoś by wiedział, jak zmienić unity na takie zapalone, to bym, to bym był bardzo wdzięczny. Dobra. Hmm.
Oczywiście ten, jak to się nazywa? Mm. O, oj. Wow. Nie wiedziałem, że ta latarenka może świecić mi w ręku, lol. Gdy ją rzucę, będzie świecić. Nie. Gdy już rzucę, już nie będzie świecić, ale gdy mam ją w ręku, to ona świeci. To jest fajne. Tutaj. Dobra. Jak widzicie, jest już noc. Pójdziemy się przespać. Czy w łapie usadowimy głowę. Oczywiście mamy stoliczek malutki. Dobra. To by było na tyle z pokazania mojego domu. O, widzimy nowe creepery. Są też różne moby z EvilCraft, na przykład Baby Creeper lub Ender Creeper. Oczywiście ten miecz z kości robimy jak normalny miecz, tylko on jest właśnie lepszy i łatwiej go zrobić. A dlaczego jest lepszy? A więc tak, jest lepszy z tego, z polu widzenia, że jest bardziej wytrzymały, to plus dla nas, i, i zadaje dosyć mocny damage, co jest też bardzo fajne dla nas. Potworów nie ma. Od razu mówię. Być może w następnym odcinku, odcinku wybierzemy się na polowanie. Mamy trzcinę. A, i tak. Trzcina nie jest taka jak normalnie, tylko ma już takie kwadraciki fajne małe. I są oddzielane. To jest bardzo fajne. Osobiście polecam tą modyfikację. A, jeszcze małe coś. Oto to jest właśnie mięso od... Tak. What the fuck. Dobra, nieważne. To jest właśnie mięso od tej, jak to... Od owcy. Jest bardzo dobre i daje dużo właśnie ten...
A, i takie coś. Domek sobie powiększyłem o jedno piętro, bo w takim małym bym się nie pomieścił, ale dla mnie ładnie wygląda. Nie wiem jak dla was, ale napiszcie w komentarzu, jak dla was wygląda. Dobra. Pewnie widzicie już ten rozwalony dom, a więc od razu mówię, potrzebowałem różnych rzeczy na dom, a nie chce mi się iść tam po takie drewno. A z brązowego nie będę robił. Nasi ziomkowie są, co praktycznie nic nie robią. Dobra, tutaj gdzieś są takie fajne potworki, z których dropi właśnie ten lód. Chyba tutaj był. A nie, zdawało mi się. Oczywiście mogę też znaleźć skrzynki, gdzie mogą właśnie się pojawić. Ale chyba raczej nie ma. Jak pominę jakąś tą jakąś właśnie skrzynkę, to napiszcie mi. O. Tam jest właśnie potwór, który, z którego dropi lód.
Zero.
O, proszę, lód. Mówiłem.
To jest Dirt Frozen.
Dobra. Dobra, to by było na tyle.
Dlaczego jesteś spowolniony?
To by już było w tym odcinku na tyle. Ja jestem Gui. Miło mi się z wami grało. I pa. Do zobaczenia w następnym odcinku.